Ja w zasadzie to już jestem pełny, ale tu jeszcze kilka wyciągłem. Przyszedłem na to miejsce, gdzie tą dwunastkę wczoraj tu znalazłem. Tu jeszcze kilka stało. I tak trochę osłoniłem, żeby nikt tu jej nie zdeptał. Tych, co zostawiłem. Z czystej ciekawości zobaczymy, co tu się, kurde, z nimi dzieje. Te maluszki, jakie były, takie są. Jakby nic nie urosły, nic, absolutnie nic. Może to i prawda, że zobaczony grzyb już nie urośnie. Bo ja tu w okolicy znowu takie piękne trafiłem, a te nie urosły. No to chyba, kurde, już nie urosną. Nadal delikatnie to osłonię. No i zobaczę w przyszłym razie, jak tu chociaż, kurczę, ja nie wiem, czy nie jestem nawet ostatni raz tu już na grzybach. Zaległości mi się w domu trochę narobiło. Muszę też nadgonić tą robotę. No i wiadomo, że będę tam od czasu do czasu zaglądał, ale to już nie będzie takie intensywne jak do tej pory. Jeszcze tylko skoczę na rydzę zobaczyć. Wczoraj to pojadłem sobie fest i rydzów, i tych kań. Zadzwoniłem po syna i też te wszystkie grzyby, które miałem, te prawdziwki, no i podzieliłem się tam rydzami i kaniami. Ale prawdziwki synowi dałem. No nie widzę tu tak więcej nic w okolicy. Nie chcę tu tak, kurde, zdeptywać tego terenu.
Trzeba chyba brykać do samochodu raz, dwa, bo coś się ciemno zrobiło, jakby chciało lunąć porządnie. Kurde. Wytargałem tu wszystkie chyba. No tu jest ten świerczek, gdzie te piękne okazy stały. No dobra. Trzeba to obrać i skakać, kurczę, skikać do domu.